I co oznacza absolutyzm, proszę Państwa? Absolutyzm oznacza równość wbrew pozorom. Dlaczego? Bo mamy tylko dwa stopnie. Władca absolutny i cała reszta, prawda? Dopóki nie ma władzy absolutnej, istnieją pewne stopnie hierarchii. W momencie, kiedy się pojawia władza absolutna, a to jest długoletni oczywiście proces, wtedy już mamy tylko władcę i całą resztę, która nic nie znaczy. Ale jeśli wszyscy są równi, to po co nam władca? Stąd macie Państwo rewolucję francuską. Oczywiście to, o czym Pan mówił, to są kolejne, kolejne etapy. Można zwrócić uwagę tu też na taką, ja wykorzystałem to w jakimś sensie pewną ideę Manon, Pierre'a Manon, którą jednak przeobrażam, to znaczy, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju koncepcjami, czy dostępnymi świadomości ludzkiej koncepcjami organizacji społeczeństwa. Mianowicie są to takie idee, idea miasta, idea cesarstwa, idea kościoła. Na czym to polega? Idea miasta jest to społeczeństwo pluralistyczne, oparte na równoprawnych stosunkach. Jakby ta idea będzie dominująca w myśli politycznej przede wszystkim liberałów, ale i w jakimś sensie socjalistów, w jakimś sensie oczywiście. Natomiast idea cesarstwa jest to obraz społeczeństwa monocentrycznego, ale jego istota polega na hierarchii władzy. Tylko i wyłącznie. Od najwyższego cesarza w dół rozciągająca się. Tym narzędziem sprawowania czy tworzenia wspólnoty organizacji politycznej będzie prawo. Tylko i wyłącznie prawo stanowione. Ten rodzaj zresztą organizacji społecznej w tej chwili wydaje się być preferowany przez Unię Europejską. Oczywiście ona jest w trakcie stawania się, budowania pewnej organizacji politycznej. Niemniej jednak tam właśnie tym podstawowym elementem tworzącym całość wspólnotową jest prawo stanowione, cokolwiek by ze sobą niosło. I wreszcie tą trzecią ideą, o której wspomniałem, to jest ta idea Kościoła, czyli budowy wspólnoty na pewnym systemie wartości, wartości wspólnych, co współczesne społeczeństwa modernistyczne czy postmodernistyczne wykluczają, prawda? Ponieważ współcześnie mamy mieć do czynienia ze społeczeństwem pod względem aksjologicznym zróżnicowanym i pluralistycznym. Z tym naturalnie konserwatyści nie będą się godzić. Konserwatyści będą zwolennikami właśnie tegoż modelu organizacji społecznej, przy czym będą albo wprost się do niego odwoływać, jak na przykład ONP, prawda, albo gdzieś tam będzie zakulisowo on funkcjonował. Ewentualnie Dopuszczalnym modelem jest idea cesarstwa, ale jest to bardzo kontrowersyjne w gruncie rzeczy. Znaczy teoretycznie wydaje się, że nie dałoby się to obronić w gruncie rzeczy. Choć na poziomie symplifikacji, czyli uproszczenia, gdzieś tam ona także się przewija. Na tym polega także spór między konserwatystami o to, kto jest prawdziwym konserwatystą, prawda? Bo część konserwatyzmu, zwłaszcza neokonserwatyzm, będzie odwoływał się do silnej władzy jako tego elementu, czy silnego państwa jako tego elementu, który będzie podkreślany, prawda? W samej idei. I tutaj nurt integralny będzie bardzo mocno krytykował właśnie neokonserwatyzm z tego punktu widzenia, że no, władza bez wartości niejako niczego przecież nie znaczy i niczym dobrym być nie może. Co do drugiego pytania, uchylam się od odpowiedzi. Dlaczego, proszę Państwa? Nie dlatego, żebym się bał ocen, tylko moja wiedza akurat na temat tekstów dotyczących Paksu Wielomskiego, tak, bo to o to chodzi, jest zbyt mała, żebym mógł dokonać oceny. Dlatego się uchylam, nie dlatego, że uchylam się od ocen. Jak Państwo widzicie, różne oceny tutaj też przy okazji daję, ale po prostu bałbym się powiedzieć coś, co miałoby mieć charakter wiążący, a niedostatecznie na ten temat wiem. I wówczas mógłbym fałszywą ocenę.
Podsuwam trop badawczy.
Proszę?
Mówię, podsuwam trop badawczy.
Tak, no to jest ciekawe oczywiście i być może do tego sięgnę, natomiast nie mam w tej chwili na tyle wiedzy na ten temat, żebym mógł dokonać jakiejś tam oceny, tak sensownej, prawda, która miałaby charakter wiążący. No i wreszcie trzecie pytanie dotyczące wolnego rynku. I tak, i nie, to znaczy można oczywiście wolny rynek traktować jako inny wymiar własności, prawda, tylko że problem polega na czym? Współczesny wolny rynek, proszę Państwa, to nie tylko własność, doszło do pewnego rodzaju ekonomizacji życia w ogóle. To jest giełda, to jest kapitał, prawda? To nie jest własność ziemska czy własność materialna, którą kiedyś widzieliśmy i którą się dało wymienić, niejako określić pieniądzu. Tylko pieniądz sam stał się wartością, prawda? Samą w sobie. Nie elementem gry rynkowej, tylko sam z siebie. To ma pan kapitał spekulacyjny i tak dalej, który ma teraz pytanie, kto jest właścicielem w wielu wypadkach, prawda? Czyli nie da się tego tak jasno, prosto określić rynku. Dzisiejszy kryzys, o którym mówimy, też nie wynika przecież właśnie z tak pojmowanej własności, jak pan mówi, prawda? Tylko raczej właśnie z traktowania pieniądza jako własności, jako elementu tej własności. I odwoływanie się przecież do czegoś, co w gruncie rzeczy nie ma charakteru materialnego, choć ma charakter materialistyczny, żebym był dobrze zrozumiany, prawda? Ponieważ to często jest wirtualny pieniądz, który chodzi, prawda, po całym świecie, buszuje. I w pewnym momencie mamy do czynienia z czymś takim jak panika na rynku w gruncie rzeczy. Zwróćcie Państwo uwagę, że pewnie do żadnego kryzysu by nie doszło, gdybyśmy nie mieli do czynienia z efektem domina. Ale o tym Państwo będziecie rozmawiać pewnie niedługo na którymś tam spotkaniu, więc ja tutaj nie będę w to wchodził. Dlatego w jakimś sensie oczywiście ma Pan rację, mówiąc o tym, że własność się z wolnym rynkiem wiąże, ale niekoniecznie ten wolny rynek będzie odzwierciedlał nam teraz właśnie tę własność, o której Pan mówi. Często graczami na tym rynku są ludzie, którzy właściwie niekoniecznie własność traktują tak, jak Pan ją tutaj definiował. W tym momencie rynek staje się czymś takim, no powiedzmy, że trudno definiowalnym.
Właśnie pytanie brzmi, czy on jeszcze rzeczywiście jest wolny, prawda?
Znaczy tu jeszcze można dodać,
Tak, to jest oczywiście pytanie.
Wirtualizacja tego rynku, tak?
Tak, tak.
z punktu widzenia konserwatyzmu jako tam ideologii pewną sprzeczność, która teraz już może jest rzadko widoczna w konserwatyzmie, nawet tym tak zwanym integralnym, jak chociażby widać po programie OMP, no ale tą sprzeczność, która kiedyś istniała, widoczna u ówczesnych reakcjonistów, czy nawet u karlistów hiszpańskich pomiędzy ich pojmowaniem własności jako tam związanej z tym wczesnym systemem przedrewolucyjnym, korporacyjnym, czy jakimś cechowym, a liberalizmem wolnorynkowym, gospodarczym, tym XIX-wiecznym.
Mhm.
Więc to też była dosyć spora różnica tak naprawdę pomiędzy tym, co głosili właśnie tamci konserwatywni publicyści, czy tam działacze z XIX wieku, czy hiszpańscy karliści i tak dalej, a tym, co jest, tym, co było liberalizmem, wolnym rynkiem w rozumieniu liberalnym.
Mhm.
Więc można to sobie różnie oceniać, ale to rzeczywiście było tak, że oni mieli często ci konserwatyści bardzo pogardliwy stosunek do tak zwanego kapitalizmu i jako emancypacji burżuazji, prawda?
Nie tylko pogardliwie, odrzucali często kapitalizm.
Często. Tak.
Początkowo w gruncie rzeczy, gdybyśmy popatrzyli na konserwatyzm XIX-wieczny, to tutaj wyraźna jest opozycja wobec wolnego rynku, więc wolny rynek dziś jest wartością dla konserwatystów, prawda?
Tak rozumianego.
Ale to też wskazuje na to, że sam konserwatyzm ewoluuje, prawda? To oznacza też, że to konserwowanie jakby konserwatyzmu, o którym wspominałem, jest nie na miejscu.
To już ja mam, jeżeli starczy jeszcze chwilkę czasu, a propos tego, co pan wspomniał.
Mhm.